Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ. Witam was w pierwszym odcinku z tegorocznych zawodów Letni Grand Prix Deluxe Ski Jump cztery. No, dopiero późno się ten, y, tak naprawdę ta seria zaczęła, no ale tak bywa czasem. Niektóre serie musiałem skończyć, żeby móc zacząć nagrywać kolejne i oto pojawiam się z tą serią. No to nie będzie dużo konkursów, bo tylko osiem. No cóż, ruszajmy. Rozpoczyna to wszystko Yuken Iwasa. Iwasa bardziej. No i już lecimy, już, bo za chwilę bym nie zdążył. Iwasa rozpocznie te zawody. Jakim skokiem? Uwaga, Iwasa, niezbyt spokojny lot. I skok sto dwadzieścia pięć i pół metra. Daje w tej chwili pierwsze miejsce. Žiga Jelar. Žiga Jelar, uwaga, ładny lot będzie, bardzo ładny lot i mamy nowy rekord chyba w Wiśle. sto trzydzieści pięć metrów, duże brawa, Žiga Jelar. Bardzo ładny skok oddał. Trzeba powiedzieć, że no, spisał się świetnie. Poczekajcie sobie, przestawiam tutaj trochę. O, teraz będzie mi lepiej się skakało. Trzeci numer to Konstantyn Schmidt. Także y, Niemcy mają mocną przebudowę reprezentacji, ale Konstantyn Schmidt niestety nadal bez y, dobrej dyspozycji. Trzecia lokata ostatnia. No trudno. No i Francuz Paul Brasme. No poprzedniej zimy bardzo mocno, yy, bardzo dobrze nawet skakał, powiedziałbym. Może nie błyskotliwie i nie zajmował non-stop czołowych lokat, ale zdarzały mu się konkursy dobre. Tutaj rozpoczyna słabym akcentem sto szesnaście i pół, trzecia lokata. No i Wojtek Sztursa. Póki co Koudelki nie ma w reprezentacji Czech, ale to wiadomo, może na zimę się sk-, zmienić totalnie. Na razie Wojtek Sztursa, dobry skok, sto trzydzieści i pół metra, daje mu to drugą lokatę. No i pierwszy z Japończyków, Junshiro Kobayashi. Przepraszam, nie pierwszy, bo Yuken Iwasa już skakał, ale z tych bardziej znanych z zawodników Japonii, drugie miejsce teraz. Junshiro. No i Jonathan Leroy. Drugi z Francuzów już skacze. No jego jeszcze możemy oglądać w Pucharze Kontynentalnym sezonu dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście. Teraz szóste miejsce Jonathana Leroyta, więc wcale nie lepiej od Paula Brasme. Na razie Francuzi bez dobrej formy. Andreas Alamomo.
Do tego skoczka jestem bardzo ciekawy, jak on będzie się zachowywał na takich skoczniach letnich. Przyzwoicie, nie jest najgorzej, czwarta lokata w tej chwili. No i kolejny to jest Aleksander Zniszczoł. No musi dobrze skakać, jeżeli chce na zimę znaleźć się w kadrze A. Zobaczymy, może się uda. Olek Zniszczoł. Ładny skok Olka Zniszczoła. I mamy trzecią lokatę dla Polaka. Peter Prevc. Nie, Peter też na razie bez formy. Może na zimę się szykuje. Ósme miejsce dopiero. Antti Aalto. O, ho, ho, wszyscy tutaj widzę w dobrej dyspozycji. Na lato się przygotowali, bardzo widać dobrze. No i kolejny na liście to jest Clemens Aigner. No, Austriak potrafił w przeszłości w letnim Grand Prix naprawdę spisywać się dobrze, więc może i teraz się uda coś uzyskać. No, był niezły skok. Szóste miejsce mimo wszystko. W środku stawki. Naoki Nakamura. Naoki Nakamura. Powiedzmy, ale siódme miejsce dopiero. Tuż przed Iwasą. No i Piotrek Żyła. Olek Zniszczoł nieźle skoczył. Zobaczymy, czy Piotrek odpowie taką samą odległością jak Olek Zniszczoł, a może nawet więcej. No chyba będzie krócej jednak, choć nie powiedziałbym. Miejsce piąte, no jednak krócej. O metr bliżej i trzeci lokata Zniszczoła, a piąta Żyły. Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, Aschenwald, no nie. To nie będzie jego konkurs. Dopiero dziesiąte miejsce Austriaka. Stefan Laje. No Niemcy, tak jak mówiłem, przebudowa jest totalna, nowy trener, nowe sposoby trenowania, muszą się przyzwyczaić do tego wszystkiego. Stefan Laje, miejsce szóste Stefana Laje. No lepiej od Schmida na pewno zaczyna. Marius Lindvik. Lindvik powinno być daleko. No ale spadł z tej wysokości Lindvik coś. I dopiero siódme miejsce Lindvika.
Kamil Stoch z osiemnastym numerem już skacze Kamil. O, jak Polak zacznie te letnie Grand Prix. No, dobrym, dobrym akcentem zaczyna, choć dopiero ósme miejsce Kamila, no. Myślałem, że będzie troszkę wyżej. Simon Ammann. A Simon Ammann pomimo wieku nadal w świetnej y, formie, trzeba sobie powiedzieć. No i skacze na poziomie dobrym. Piąta lokata razem z Piotrkiem Żyłą Ammanna. To jest niezły skok. Stefan Huber. Imiennik Krafta, zobaczymy. Nie. Za krótko. Trzynasta dopiero lokata Austriaka. Eetu Nousiainen. Etu, Etu, Etu. Bardzo przyzwoicie. Ale dopiero trzynaste miejsce, no. Tutaj troszkę dalej trzeba skoczyć z dobrymi ocenami. Wtedy jest szansa. Richard Freitag. O, to wyjście z progu było piękne i tu można się pobawić. Tak jest, reprezentant Niemiec. Drugie miejsce, sto trzydzieści cztery metry. No zbliżył się chociaż pierwszy tak do Żikijelara. Bardzo ładnie reprezentant Niemiec skoczył. Daiki Ito. Lekko chyba za wcześnie to wyjście z progu, ale to nie przeszkodziło mu w oddaniu nawet dobrego skoku. Piąte miejsce razem z Wojtechem Sztursą. Olek Zniszczoł nadal na czwartym miejscu. Michaił Nazarow. Reprezentant Rosji też się spisał bardzo ładnie. I też piąte miejsce. Spycha Sztursa i Daiki Ito na szóste. No, duże brawa dla Rosjana. No i Robert Johansson. Robert Johansson, no trzeba dobrze skoczyć. Nie, nie uda się. siedemnaste miejsce dopiero Norwega, bardzo słabo. No i Robin Pedersen. Młodziutki Pedersen, zobaczymy, jak sobie poradzi. No, chyba lepiej od Johanssona. Dwunaste miejsce jak na razie. Nie ma może szału, ale nie jest tak strasznie. Clemens Leitner. Leitner, uwaga, Clemens Leitner, no na razie chyba najlepszy z Austriaków. Piąte miejsce razem z Nazarowem Austriaka. No czyżby nowy talent szykował im się na zimę? Może tak być. Karl Geiger.
Karl, nie. Dwudzieste pierwsze dopiero miejsce Niemca. Bardzo daleko. Dawid Kubacki. Dawid Kubacki. Nie, nie, nie. O nie. Dwudzieste czwarte miejsce. Bardzo słabo. Tilen Bartol. Tilen Bartol, uwaga. No dobrze skok. Piąte miejsce. Tuż za Olkiem Mniszem o punkt. Nadal Žiga Jelar liderem. No i teraz Markus Eisenbichler będzie skakał. No chyba w tej chwili można powiedzieć taki lider Niemiec. Zobaczymy. No też nieźle. Trzecia lokata reprezentanta Niemiec, więc Jelar, Freitag, Kobayashi, Eisenbichler to jest pierwsza trójka. Olek spadł na piąte miejsce. No i skacze Stefan Kraft. Stefan Kraft bardzo daleko. I miejsce siódme Stefana Krafta, najlepiej jak na razie z Austriaków. No a za chwilę Gregor Schlierenzauer. On potrafi momentami naprawdę pozaskakiwać. Zobaczymy, czy teraz również daleko. Piękny skok Gregora. sto trzydzieści cztery metry i trzecie miejsce. No paru Austriaków pokazało klasę. No reszta musi zacząć lepiej skakać. Jakub Wolny, trzydziesty czwarty numer startowy. Ale to nie jest taki skok, który powinien oddać na takiej skoczni. Tym bardziej w Wiśle. dwudzieste dopiero siódme miejsce. Bardzo słabo. Jewgenij Klimow. No, Klimow skoczy. On jest też ekspert od lata, więc potrafi tutaj zaskoczyć. trzynaste miejsce jak na razie Klimowa. Dobra pozycja do ataku. No i następny Yukiya Sato. No ta poprzednia zima była piękna dla niego. Dobre skoki zaowocowały. No zobaczymy, jak rozpocznie lato. No niezbyt ciekawie. dwudzieste trzecie miejsce teraz. No i kolejny Halvor Egner Granerud. Halvor Egner Granerud, Granerud. Ale kurde, mi tu latają muchy i mnie denerwują. dwudzieste czwarte dopiero miejsce Graneruda. Johan Andre Forfang. No czy to jest lider w tej chwili Norwegii? Może tak być. Nie, na razie lidera Norwegia nie ma. Norwegia jest w rozsypce. Totalnie w rozsypce. Najlepsze miejsce póki co Norwega to jest siedemnasty Lindvik, więc coś nie halo. Casey Larson.
Też zasłynął w poprzednim roku fajnymi skokami. I dzisiaj znowu zaczyna skakać daleko i prowadzenie, nowy lider. No, Žiga Jelar długo się trzymał, a teraz Casey Larson sto trzydzieści pięć i o półtora punkta lepszy od Żigi Jelara. Zobaczymy, jak odpowie na to przecudowny Japończyk Ryoyu Kobayashi. No nie odpowie za bardzo. Widać, że forma nie idzie. Zwyżka nie ma formy. trzydzieste w tej chwili miejsce Ryoyu Kobayashiego. No ale przed nami jeszcze sporo, sporo. Dziesięciu. Siergiej Tkaczenko. Też nie za daleko skoczył. dwudzieste siódme miejsce Kazacha. Oj, będzie ciężko awans. Timi Zajc. Timi Zajc, uwaga, Timi Zajc, bardzo ładny skok. Miejsce dziesiąte Słoweńca. No Słoweńcy też w miarę się spisają dzisiaj. No i Mackenzie Boyd Klaus. No po Kanadyjczyku spodziewam się zawsze wszystkiego. Oj, oj, to wyjście z progu niezbyt dobre. I dzisiaj niestety Mackenzie trzydzieste trzecie dopiero miejsce. Bardzo szkoda mi, mi właśnie Kanadyjczyka, no ale co poradzimy. Paweł Wąsek. My trzymajmy kciuki, bo to Polak. Teraz trzeba się skupić i zobaczymy. Paweł Wąsek, jak daleko skoczy. Najwyżej chyba na razie Olek Zniszczoł i on może być wyżej, Paweł Wąsek. Ósme miejsce, jednak tuż za Olkiem Zniszczołem, dwie dziesiąte punktu, a więc Polacy bardzo blisko siebie. No i Wiktor Polasek. No Czesi mają czym opierać kadrę, ale dzisiaj Wiktor Polasek zawiódł totalnie. Szturca skoczył na miarę możliwości, on niestety nie. Kevin Bickner. No zbliżamy się naprawdę już do końca pierwszej serii, więc teraz no Bickner też nie za bardzo. Znowu, znowu przegra batalię z Casey Larsonem. Na pewno po tym pierwszym konkursie. Bardzo krótki skok niestety. Keiichi Sato. Jeszcze Japończyk bardzo też młodziutki. Ale może skoczy do drugiej serii. Zobaczymy. Powinien. Proszę bardzo, jakim skokiem nas zauroczył. I dziewiąte miejsce Keiichi Sato. Brawo dla Japończyka. No i teraz Kilian Peyer. No, Kilian Peyer, uwaga, bardzo ładnie i daleko. Brawo, piąte miejsce Kilian Peyer. Razem z Kobayashim i Eisenbichlerem. Ammann jest na dziewiętnastym miejscu, a on na piątym, no brawo. Niko Kytosaho.
Zobaczymy, jak młody Fin skoczy, czy zakwalifikuje się do drugiej serii. No, trzydzieste miejsce, więc teraz musi czekać, bo został ostatni Joakim Aune. I wszystko już będziemy wiedzieć. Joakim Aune, czy skoczy on, czy jednak to Sacho znajdzie się w drugiej serii? Nie znajdzie się Joakim Aune. Wysoka parabola lotu i będzie w pierwszej piątce, tak mi się wydaje. Piąte miejsce dla Joakima Aune, więc najlepszym z Norwegów jest. A więc po pierwszej serii mamy niespodziewaną trójkę, no nie powiedziałbym. Casey Larson prowadzi, drugi Žiga Jelar, trzeci Richard Freitag, czwarty Gregor Schlierenzauer, piąty Joakim Aune, szósty Junshiro Kobayashi, Markus Eisenbichler i Kilian Peier, dziewiąty Aleksander Zniszczoł, dziesiątkę zamyka Paweł Wąsek. Więc dwóch Polaków w dziesiątce, dobry wynik. Następni Polacy, dwudziesty Piotrek Żyła, dwudziesty czwarty Kamil Stoch. No i na tym kończymy tą trzydziestkę, bo niestety ani Jakubowi Wolnemu, ani Dawidowi Kubackiemu nie udało się awansować do drugiej serii konkursowej. Czekamy właśnie na tą drugą serię. No i cóż, witam Was po niezbyt długiej przerwie. I rozpocznie to wszystko Halvor Egner Granerud. Więc Norweg rozpoczyna drugą serię konkursową. Zobaczymy, czy poprawi się względem pierwszej. No na razie widać, że troszkę tak. sto dwadzieścia dziewięć i pół, sto trzydzieści i pół, więc metr dalej w drugiej serii. No niezbyt pięknym stylu, no ale co poradzisz. Yukiya Sato znalazł się w drugiej połowie właśnie Japończyk. I zobaczymy, jak Yukiya Sato skoczy. Yukiya Sato pięknie daleko! I prowadzenie sto trzydzieści jeden metrów starczyło w zupełności na Halvora Egnera Graneruda. Naoki Nakamura. Naoki Nakamura pięknie daleko. I miejsce drugie jednak jedną dziesiątą przegrał z Yukiją Sato. No i dwudzieste siódme miejsce to jest miejsce Clemensa Aignera. No daleko trzeba skakać teraz, Clemens. Nie ma opcji, żebyś tu się nie spiął. I dobry skok Clemensa. I prowadzenie. No niewielka przewaga, ale jest przewaga. Najdalsza odległość. Proszę bardzo. Andreas Alamomo. No Alamomo też chyba za daleko tutaj nie skoczył w drugiej serii. Nie. Bardzo króciutki skok i miejsce piąte, w tej chwili ostatnie. No trudno się mówi. Kamil Stoch dostał się do drugiej serii. No nie ma szałowego wyniku. Może w drugiej serii Kamil nam odpowie jakimś fajnym skokiem. No nie powiedziałbym. Spóźnione wyjście z progu. Dużo nie da. I miejsce piąte w tej chwili także za Halvorem Egnerem Granerudem. Tylko przez Alamomo. Bardzo słabo. Robin Pedersen.
Nieźle w pierwszej serii, jak na takiego młodego skoczka. I teraz miejsce drugie, więc tylko przegrywa z Clemensem Aignerem, który pnie się w klasyfikacji. Marius Lindvik. No najwyżej chyba jest Aune z Norwegów, to też jest zaskoczenie. I Lindvik teraz skacze, no na pozycji tam, gdzie Stoch powinien być. Szóste miejsce, no tuż, tuż, jest sześćdziesiąty wygrał z Kamilem. Stefan Laje. Stefan Laje, uwaga, ładny lot Stefana Laje i daleki skok, sto trzydzieści trzy metry. Mamy nowego lidera ze z przewagą pięciu punktów nad Aignerem. No i teraz Piotrek Żyła. Piotr Żyła, uwaga, Piotrek Żyła skacze. Nie, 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 to jest bardzo słaby skok. Dziesiąte ostatnie miejsce Piotrka Żyły. No Polacy w drugiej serii na razie zawodzą. Simon Ammann. Ammann ładnie i daleko powinien być w pierwszej trójce, jest drugie miejsce nawet. Więc y, przedziela Aleja, Leja, Laje i właśnie Aignera. Jewgenij Klimow z dziewiętnastym, dziewiętnasty po pierwszej serii ma szansę na lepszy wynik. Tylko trzeba spiąć się i skoczyć teraz daleko. Nie, to nie był taki skok. Trzecia lokata jeszcze skończy za właśnie Ammannem, tuż przed Aignerem, jedna dziesiąta dokładnie punktu. Wojtek Sztursa. Wojtek Sztursa, nie, nie, nie. To był zły skok. Mucha mi tu przeszkodziła. Piąte miejsce dopiero Wojciecha Sztursy. Daiki Ito. On potrafi też zasłynąć z dobrych, dalekich skoków. Daiki Ito. Piękny lot Daiki, ustał to. No i prowadzi dwieście siedemdziesiąt siedem przecinek siedem pół punktu przed Laje. No myślę, że gdyby wylądował ładniej, byłyby wyższe noty. Michaił Nazarow. Jak właśnie Nazarow skoczy. Krótko niestety. Dopiero jedenaste miejsce Nazarowa, więc w trzeciej dziesiątce skończy dzisiaj. Clemens Leitner. Niezły występ Austriaka w pierwszej serii.
I w drugiej również nieźle. Miejsce czwarte, brawo dla Austriaka. No, mówię, rodzi się im nowy talent. Może na zimę się pojawić. Timi Zajc. Timi Zajc, uwaga, Timi Zajc daleko. Czy mamy nowego lidera? Nie mamy, jedna dziesiąta punktu za Daiki to Timi Zajc. Ale robi się coraz ciekawiej. Stefan Kraft. Stefan Kraft krócej niestety. I dopiero szóste miejsce kończy za młodym Austriakiem Leitnerem pół punktu. No ale jak na pierwszy konkurs nieźle nawet. Tilen Bartol. Tilen Bartol także ładnie daleko. Ale trzecie miejsce Bartola. Ależ się tu ciasnota zrobiła teraz. No i Keiichi Sato. To jest też niespodzianka po tej pierwszej serii. Czymy, czy jeszcze większą niespodziankę zaraz nie zrobi. Otóż to! Będzie prowadzenie dla Keiichi Sato. sto trzydzieści cztery metry. Austriak nawet pokusił się o dwudziestkę. No i zasłużenie. Prowadzi Keiichi Sato. Paweł Wąsek. No teraz Polacy muszą odpowiedzieć mocnym akcentem. Paweł Wąsek jakby chyba troszkę zbyt pasywnie, ale skok dobry. I miejsce czwarte to też może być najlepszy występ Pawła Wąska w Pucharze yy, Świata. To nie, bo to jest letni Grand Prix, ale to też się liczy. Aleksander Zniszczoł. Chyba będzie gorzej od Pawła Wąska. Tak jest. Dołączy do Polaków. Dwudzieste miejsce. Dokładnie nawet za Kamilem jeszcze jest. Junshiro Kobayashi. No jego młody kolega pokazał klasę. Zobaczymy, co tam Junshiro pokaże. Także daleki skok, ale na drugie miejsce. Czyżby podwójne zwycięstwo, a nawet potrójne się szykowało dla nich? No jest to bardzo możliwe, ale jeszcze sześciu skoczków musi skoczyć. Markus Eisenbichler między innymi. Ale Markus się nie liczy, to już wiemy. Markus się nie liczy. Będzie daleko, dopiero siedemnaste miejsce Markusa Eisenbichlera. No i teraz Szwajcar Kilian Peier. On potrafi też się wzmóc na wyżyny. Ale czy to jest dzisiejszy konkurs? No może tak być, bo skok jest przedni. Drugie albo trzecie miejsce, drugie miejsce, więc rozdziela. No razem z Kobayashim są na drugim miejscu. Keiichi Sato nadal prowadzi. I teraz ostatnia nadzieja Norwegów, Joakim Aune.
Ale on tyle nie skoczy. On może jedynie skoczyć tak, żeby być jak najwyżej. I miejsce czwarte dla Joaka-, Joakima Aune. No blisko był tego podium. No i teraz Gregor Schlierenzauer. Gregor, on też potrafi się wznieść na takie wyżyny. I które miejsce? Miejsce pierwsze Gregora Schlierenzauera. Wyprzedza tego Japończyka o ile? Osiem dziesiątych punktu. Richard Freitag. No walka o podium się zaczyna teraz. I Richard Freitag chyba przeprowadza solidny atak i będzie liderem póki co. dwieście osiemdziesiąt cztery jeden, Richard Freitag świetnie, Žiga Jelar. Zobaczymy, czy za chwilę Gregor będzie się cieszył z podium, czy właśnie on. Gregor się może cieszyć z podium już, to już wiemy. No Žiga Jelar nie będzie na pewno na podium. Czwarte miejsce póki co. Zobaczymy, czy Keiichi Sato, czy Casey Larson, który z nich stanie dzisiaj na podium. Keiichi Sato, czy Casey? Casey chyba Larson, tak mi się wydaje. Tak jest, Casey Larson dzisiaj stanie na podium. A wygrywa te zawody Richard Freitag, drugi Gregor Schlierenzauer, trzeci właśnie mówiony Casey Larson, czwarty młodziutki Japończyk Keiichi Sato, piąty Žiga Jelar, szósty Junshiro Kobayashi i Kilian Peier, ósmy Joachim Aune, dziewiąty Daiki Ito, dziesiątkę zamyka Tymi Zajc. Tak to się prezentuje. Najlepszy z Polaków, jedenasty Paweł Wąsek, na później dopiero trzecia dziesiątka, dwudziesty siódmy Kamil Stoch, dwudziesty ósmy Aleksander Zniszczoł, trzydziesty Piotrek Żyła. Popatrzmy na klasyfikację, no bo tutaj mamy nowego lidera samodzielnego, Richard Freitag drugi, Schlierenzauer trzeci, Casey Larson. No a reszta musi się teraz bić z nimi tak naprawdę o to podium. No cóż, mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek z letniej Grand Prix Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się w tym momencie z Wami żegnam i trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Pa, pa. I cóż, hej!